Jak byłem mały, to chciałem być pisarzem. Chciałem być sławny na cały świat i dzielić się w książkach swoją nieograniczoną kreatywnością. Jednak nie byłem w tym sam, mnóstwo dzieci ma podobnie. Z czasem cały entuzjazm z tym, z tym związany opada, jednak istnieją ludzie, u których ten entuzjazm nie opada. I dla takich ludzi jest książka, którą dzisiaj zrecenzuję. Jest to książka pod tytułem Szkoła twórczego pisania autorstwa Joanny Wrycza-Bekier. Więc zapraszam do dzisiejszej recenzji. Tyle. Tytuł idealnie streszcza tą książkę. Jest to Szkoła twórczego pisania, czyli poradnik dla ludzi, którzy chcą napisać własną powieść. Jest on głównie skierowany dla początkujących, ponieważ od zera masz tu wszystko, czego potrzebujesz. I to nie jest tak, że autorka daje po prostu tam suche rady, na przykład zrób to, albo wstęp, na to zwróć uwagę, na to, na to, rozwinięcie na to, na to i tak dalej, tylko jest to bardzo fajnie skomponowane w pewną otoczkę, którą jest, jest szkoła. I tak mamy tu takie rozdziały jak chociażby lekcja organizacyjna, przerwy, mamy spotkania z różnymi osobistościami, mamy jakieś laboratoria i tak dalej, czyli autorka ze zwykłego poradnika zrobiła pewną przygodę. Naprawdę podoba mi się ten zabieg i jest on naprawdę kreatywny. To nie jest tak, że dostajesz tam suche rady, szablony, jak pisać powieści i każdy po przeczytaniu tej książki będzie takim samym pisarzem, bo nie o to w tym kompletnie chodzi. Autorka stawia na wybudzenie w tobie twojego własnego stylu, daje ci podstawowe narzędzia, ale daje ci również mnóstwo narzędzi na zdobycie, wydobycie z siebie tego właśnie własnego stylu, czyli nie jest to tak, że właśnie jak mówiłem, a jest bardziej tak, że ktoś przeczyta tą książkę i będzie pisarzem takim, a ktoś przeczyta tą samą książkę i będzie totalnie innym pisarzem, ponieważ nie ma tu takich szablonowych rad. Tak bym to określił. Co więcej, autorka nie bazuje tylko i wyłącznie na swoim doświadczeniu, ale także na doświadczeniu mnóstwa znanych osobistości. I tak w całej książce jest mnóstwo cytatów i odwołań do różnych znanych pisarzy. Oczywiście autorka też ma coś do powiedzenia, ponieważ napisała już w swojej karierze dużo książek i naprawdę ta książka to udowadnia, że już ma jakiś warsztat. Podsumowując, książkę polecam, naprawdę dobra książka dla kogoś, kto chce pisać powieści. Ja jako ktoś, kto pisze aktualnie nie powieść, ale książkę poradnikową, również znalazłem w tej książce coś dla siebie, jednak jest ona skierowana głównie dla powieściopisarzy. Więc to tyle o tej książce. Zrecenzowałem ją na zasadach współpracy recenzenckiej z wydawnictwem Onepress. Dziękuję serdecznie za tą współpracę. Dziękuję również Tobie, że dotarłeś do końca. Mam nadzieję, że pomogłem. Siemano.